Cześć, dobry wieczór, dzień dobry, witajcie. Kilka dni temu dowiedziałem się o tym, co się wydarzyło w Żyrardowie. Patrol Obywatelski, czyli grupa osób, głównie mężczyzn, głównie młodych mężczyzn, nazywających siebie patriotami przez duże P, oczywiście, która to grupa zaatakowała imigrantów, zaatakowała hostel, w którym ci imigranci mieszkali. Byli to pracownicy miejscowego zakładu. No i to mną tak wstrząsnęło, że postanowiłem trochę poopowiadać na ten temat, podzielić się z wami moimi przemyśleniami. Ale zacznę od roku 1985, kiedy to pojechałem na stypendium, roczne stypendium do Londynu. Wtedy, przypomnę, w Polsce był PRL. Komuna. Ma PRL, niektórzy pamiętają, niektórzy nie pamiętają. To była taka szara rzeczywistość i bardzo taka jednolita. A w Londynie zobaczyłem nagle świat kolorowy, świat wielobarwny, świat składający się z przedstawicieli różnych kultur, różnych religii, różnych kolorów skóry, żyjący w jednym mieście, obok siebie, robiący zakupy w tych samych miejscach, chodzący do tych samych miejsc, żeby coś zjeść, przekraczających ulice na tych samych światłach i tak dalej, jeżdżących metrem wspólnie. Takim symbolem tej właśnie rzeczywistości wielobarwnej, takiej multikulturowej, była dla mnie Earls Court Street, ulica Earls Court, przy której no, spędzałem dużo czasu, dlatego że tam chodziłem na studia i codziennie dojeżdżałem metrem do właśnie stacji Earls Court i ulicą Earls Court chodziłem na tę swoją uczelnię, żeby się uczyć i dzień w dzień przez cały rok zderzałem się właśnie z tym zjawiskiem. Zawsze mnie ono fascynowało, czyli zderzałem się z tym zjawiskiem wielokulturowości, tej różnorodności ludzkiej, która po prostu spotykała się w tych miejscach już w metrze, czy też na stacji metra, w metrze, na drugiej stacji metra i na tej tętniącej życiem ulicy Earls Court, ale także na studiach, na których byłem. To były studia aktorskie i tam przecież też można było spotkać studentów z różnych stron świata i reprezentujących różne kolory skóry, różne religie także. I ja się z tym oswoiłem, przyzwyczaiłem i tak mi, myślę, to w głowie zostało, po prostu osadziło się. I wiadomo, różnie może być. Ludzie się mogą kłócić, mogą się różnić, mogą być różnego rodzaju konflikty.
Nie mówię nic nowego, no to jest oczywiste, ale jednocześnie tak na co dzień w wielu miastach na świecie, nie tylko oczywiście w Londynie, choć Londyn jest tutaj dobrym przykładem, widzimy ludzi żyjących razem w zgodzie, z sympatią odnoszących się do siebie. Zresztą pamiętam takie sytuacje, które dla mnie na początku w Londynie były szokujące, czyli na przykład szedłem do sklepu, który to sklep należał do Hindusa, londyńskiego Hindusa, mówiącego po angielsku, czasem z akcentem, jeśli młodszy, to bez akcentu, a jeśli z akcentem, to na przykład z akcentem Cockney, czyli z lokalnym akcentem. I na początku mnie to szokowało, no bo jak tutaj ten, prawda, to specyficzne uczesanie, ten turban na głowie i w ogóle czy tu się coś wydarzy, czy jak on się ode mnie odniesie. Potem się zorientowałem, że nic się nie wydarzy, nic się nie odniesie, po prostu ten człowiek uśmiechał się do mnie, mniej lub bardziej. Wiadomo, ludzie różnią się od siebie i kupowałem tam różne rzeczy. Potem po latach pamiętam podobne zdarzenie na lotnisku Heathrow. Sam się na tym złapałem. To było w tej dobie, wiele lat później, w tej dobie, w tym czasie, kiedy kłóciliśmy się w Polsce na temat imigrantów, rok mniej więcej 2015, 16, 17 i na lotnisku w Heathrow miałem coś kupić w tej strefie, prawda, gdzie się już przed wylotem kupuje różne rzeczy. I stałem do kasy z kilkoma tam różnymi gadżetami. I przy tej kasie było kilka osób, jedna z nich była najwyraźniej muzułmanką, dlatego że tak była ubrana i była bardzo mocno zasłonięta. No twarzy nie miała zasłoniętej, ale było tego dużo i tak się zastanawiałem, czy w ogóle wypada, żebym ja rozmawiał w końcu z nią, czy to kobieta, nie wiadomo jak ona do tego podejdzie i w ogóle. A po czym, kiedy podszedłem do tego stanowiska, to ta muzułmanka uśmiechnęła się do mnie szerokim uśmiechem. Okazało się, że ma make-up, szminkę jak najbardziej, paznokcie zrobione, długie, kolorowe, jak najbardziej i w czystym brytyjskim akcentem, no właśnie typu Cockney, może nie Cockney, <laughs> może po prostu jakiś typowo londyński akcent, zagadała do mnie sympatycznie i życzyła mi miłego lotu. I to mi też dało do myślenia, znaczy dało mi to do myślenia w sprawie, w jakich stereotypach my funkcjonujemy, jakim jesteśmy zaściankiem, jacy jesteśmy ograniczeni. Po prostu sam dałem się złapać na to, że jak widzę muzułmankę, to się zastanawiam, jak ona odniesie się do mnie, białego człowieka, czy nie będzie zachowywać się jakoś wrogo i czy w ogóle nie jest terrorystką może, ukrytą, zakrytą, prawda?
Ale wracam teraz do tego Londynu, a właściwie już opuszczam Londyn i przenoszę się do Aten. W Atenach kilka miesięcy temu byłem wraz z moją partnerką, Pauliną, i któregoś dnia jechaliśmy sobie metrem ateńskim. Jedziemy tym metrem w wagonie, w którym byliśmy chyba jedynymi osobami o białym kolorze skóry i w takiej części tego wagonu siedziało no, kilkunastu młodych mężczyzn, którzy byli tak ubrani, że można się było spodziewać, że są, znaczy można było wywnioskować, że nie są Grekami, są imigrantami z krajów, nie wiem, Bliskiego Wschodu albo z krajów Dalekiego Wschodu, którzy prawdopodobnie pracowali w Atenach gdzieś na budowach i była taka pora, że wracali po pracy do domu. No, takie miałem wrażenie. I wtedy pamiętam, jak do Pauliny powiedziałem, zobacz, jakbyśmy im teraz zrobili to zdjęcie, czyli kilkunastu młodych facetów siedzą w milczeniu, w tych swoich strojach, mają wygląd jaki mają, czyli no, bo powiedzmy sobie, no inny niż nasz. I gdybyśmy to wrzucili na przykład w internet i podpisali to na przykład tak, tak wygląda metro w Atenach. Czy chcecie tego samego w Polsce? Na przykład. Co by to oznaczało? No, byłaby to oczywiście manipulacja. Ale ci faceci po prostu siedzieli, byli zmęczeni i sobie tak jechali. Odpoczywali. Któryś tam, nie wiem, przeglądał swojego smartfona, jakiś inny też pewnie robił to samo. Pozostali byli pogrążeni w myślach. No, po prostu sobie wracali z pracy. No, ale jak można by było tym zmanipulować? No bo oto są mężczyźni, młodzi mężczyźni z innej cywilizacji, przedstawiciele innych religii, w domyśle agresywni, być może terroryści albo potencjalni terroryści, którzy zaraz mogą nas najechać i zrobić nam krzywdę. Manipulacja. Wracając teraz znowu do Anglii. Kilka miesięcy temu było to straszne zdarzenie, morderstwo w Southport w Anglii. Potem wybuchły zamieszki, no bo najpierw poszła pogłoska, że ten morderca był imigrantem. Potem szybko ona została obalona, okazało się, że nie, że to był mężczyzna pochodzenia, nie pamiętam z jakiego kraju afrykańskiego, ale urodzony w Southport, tam wychowany, Brytyjczyk z brytyjskim paszportem i tak dalej. Ale już mleko się rozlało, zamieszki zamieszki się odbywały, antyimigranckie oczywiście. Potem one się przekształciły w innego rodzaju demonstracje, czyli takie demonstracje przeciwko rasizmowi i tak dalej. Zresztą rząd brytyjski bardzo energicznie zareagował na to wszystko, co się działo, więc to uspokoiło w końcu sytuację, bo w takich momentach rzeczywiście no, takie zdecydowane działanie rządzących jest bardzo potrzebne. Ale ileż tam było manipulacji i jakbyście teraz przeszukali internet, to znaleźlibyście artykuły na ten temat, co tam się działo, jakie były fałszywe fake newsy rozpuszczane w mediach społecznościowych, po to właśnie, żeby zamieszać, żeby ludzi napędzać jednych na drugich, żeby siać nienawiść. I teraz wracam do Żyrardowa, ale nie tylko do Żyrardowa, bo te patrole obywatelskie tak zwane, tych patriotów nazywających siebie patriotami przez wielką literę P, one odbywają się nie tylko w Żyrardowie, w wielu miastach w Polsce. To są grupy, które się skrzykują gdzieś tam na internecie, są osoby, które tym wszystkim sterują. No i na pewno jest to, z tego co się zorientowałem, a wierzcie mi, czytałem trochę na ten temat, to są ludzie sterowani w różny sposób przez różne grupy działające niekoniecznie w Polsce. Czytaj na przykład przez różne rosyjskie trolle na przykład. Bo im w to graj, żebyśmy tutaj się między sobą, wiecie, kłócili, żeby napięcie rosło w naszym kraju. Im gorzej w Polsce, tym lepiej dla Rosji. Te ataki, czy ta wrogość, którą reprezentują sobą te patrole obywatelskie, nie dotyczy tylko osób, które są imigrantami, bo przyjechali do Polski, na przykład z krajów Bliskiego Wschodu, nie wiem, z Azji, z Afryki czy z Ameryki Południowej. One też często są skierowane przeciwko obywatelom Ukrainy. Są krótko mówiąc antyukraińskie, a więc, co z tego wynika, że tym bardziej wszystko wskazuje na to, że są to działania w jakiś sposób inspirowane przez rosyjskie siły, tak można powiedzieć ogólnie, przez rosyjskie trolle. No więc Żyrardów, ale też w Warszawie już były takie spotkania, w Poznaniu, w ogóle w kilku miejscowościach w Wielkopolsce, coś tam się w Krakowie szykuje, albo już się odbyło w Katowicach. Idea jest taka, mówiąc ogólnie, że ponieważ my, Polacy, mówię teraz o ich narracji, jesteśmy narażeni na Tabuny imigrantów przypływających do Polski z Afryki, którzy są nam obcy, którzy będą atakować nasze kobiety albo mogą atakować nasze kobiety, nasze dzieci, no same najgorsze rzeczy, jakie można sobie wyobrazić, że my musimy być gotowi na to, żeby się przed nimi bronić, więc musimy się skrzykiwać, musimy się do tego też przygotowywać, nie wiem, chodzić na strzelnicę, ćwiczyć, żeby być w dobrej formie i w razie czego, gdyby była taka potrzeba, natychmiast się skrzykujemy gdzieś tam w internecie i interweniujemy. No i już odbyły się takie akcje zresztą, że ktoś tam wypuścił w internecie zdjęcie niewyraźne, nic na nim nie było widać, ale było tam napisane, że oto słuchajcie, na ławce gdzieś tam koło dworca, w takim a takim mieście siedzi ciapaty, przepraszam za to słowo, ja tylko cytuję, bo tam się inaczej innymi określeniami tych ludzi, czyli imigrantów nie określa. Siedzi gdzieś na ławeczce i robi jakieś straszne rzeczy, nie będę tutaj mówił, czego możecie się domyśleć. W każdym razie no, jest to coś fatalnego i trzeba coś z tym zrobić. No i wtedy okazywało się, że jak tam ludzie jechali, to tam nikogo na tej ławeczce nie było, było jakiś fake news po prostu. No ale to jest taka idea. A teraz jak to w praktyce wygląda? W praktyce to wygląda tak, że jak taka bojówka, co widzieliśmy w Żyrardowie, spotka jakichś cudzoziemców, no to chwila, jakaś jedna iskra i już dochodzi do jakichś aktów przemocy. I tak było w Żyrardowie, bo tam się zaczęło, z tego co wiem, od bodajże trzech Gruzinów, którzy sobie siedzieli gdzieś tam na ławeczce w centrum Żyrardowa. Przechodził ten patrol złożony, nie wiem, z kilkunastu, kilkudziesięciu osiłków i coś tam zagadali między sobą, oni się zorientowali, zresztą pewnie zobaczyli, że to nie nasi, prawda? Więc doszło do jakiejś bijatyki, a potem ich pogonili, poszli, czy tam pobiegli pod ten hostel i zaczęli atakować ludzi w tym hostelu, zaczęli tam rzucać w ten hostel, etc. Z tego co wiem, ci imigranci przebywający w Polsce legalnie, jak najbardziej legalnie, w Polsce mamy wielu przebywających w naszym kraju legalnie ludzi z różnych stron świata, którzy tutaj pracują, a pracownicy w wielu firmach z zagranicy są nam, Polakom, Polsce, polskim pracodawcom niezwykle potrzebni. Więc ci wszyscy w Żyrardowie, z tego co wiem, tak się przestraszyli, tak się wystraszyli, że natychmiast spakowali manatki, uciekli i gdzieś sobie pojechali gdzie indziej. I pracodawca, zdaje się, ma teraz problem, no bo po prostu nie ma kilkudziesięciu pracowników, co jest taką luką niekoniecznie łatwą, a wręcz odwrotnie, na pewno trudną do wypełnienia. Taki mamy rezultat. To znaczy, inaczej mówiąc, Polsce potrzebni są pracownicy z zagranicy. No, sami wiemy, że wielu Ukraińców tu pracuje. Widać to chociażby w lokalach gastronomicznych, czy nie wiem, w hotelach i tak dalej. I to jest oczywista oczywistość, ale nie tylko oni. Potrzebni nam są również przedstawiciele innych, nie wiem, kolorów skóry, religii, <laughs> obywatele różnych krajów, którzy do nas przyjeżdżają i robią to legalnie. Ja zostawiam teraz na boku całą tę historię pod tytułem afera wizowa i co z niej wynikało. Zostawmy to. Ja mówię o pewnej idei. Więc o czym mówi ta idea? Ta idea mówi o tym, że czy chcemy tego, czy nie, ale my również, tak jak wiele krajów w Europie, potrzebuje rąk do pracy. Bardzo prosta sprawa, bo sami nie damy rady. W związku z tym przydałaby nam się, Polakom, Polsce, jakaś spójna, wypracowana, przemyślana, mądra polityka migracyjna. Na razie niestety ja nic o takiej polityce migracyjnej nie wiem. Nie słyszałem. To jest spychane gdzieś na dalszy plan. Dlaczego? Dlatego, że to jest niewygodny temat. Migranci w Polsce to niewygodny temat z różnych powodów. Tak, nie tylko chodzi o granicę polsko-białoruską, chociaż również. A więc jest to niewygodny temat, są inne sprawy, lepiej, a to zamiatajmy pod dywan i może kiedyś się tym zajmiemy. A to nie może być może kiedyś się tym zajmiemy, tylko naprawdę trzeba to zrobić. Bo lepiej mieć pewne procedury, pewien system wypracowany, system dotyczący tego, kogo my przyjmujemy, w jakiej liczbie przyjmujemy, jakie mamy procedury dotyczące przyjmowania tych osób, ale nie podchodzimy do tego na zasadzie, czy w ogóle mamy przyjmować, tylko że musimy przyjmować, w związku z tym zróbmy to w sposób cywilizowany i profesjonalny, systemowy. A więc kogo przyjmujemy, w jakiej liczbie przyjmujemy, bo kogo potrzebujemy, w jakich obszarach, w jakich, wiecie, obszarach gospodarczych, w jakich branżach potrzebujemy. Obliczmy to w jakiś sposób. A więc kogo, skąd, w jakiej liczbie, jakie procedury. Niech to będzie przemyślane, niech to będzie mądre po prostu. To jest z jednej strony takie oczywiste, z drugiej strony z powodów prawdopodobnie głównie politycznych jest strasznie trudne do zrealizowania, co mnie potwornie irytuje, bo potem to wszystko się sprowadza do wielkich emocji podgrzewanych przez obce siły, na przykład w internecie, i mamy te patrole obywatelskie, które są czymś absurdalnym, są po prostu głupim, czymś głupim. Tu jest znowu gra na emocjach, brak edukacji, brak jakiejś takiej samoświadomości, brak też no, różnych cech. No, już zostawmy to, ale krótko mówiąc, jest to strasznie głupie, prymitywne i państwo tutaj powinno niewątpliwie ostro zadziałać, bo do takich rzeczy jak ochrona Polaków przed kimkolwiek, a co to, my w Polsce nie mamy polskich przestępców? Że to jest jasne, to jest pytanie retoryczne. Wiadomo, że mamy. Znaczy, państwo powinno gwarantować to, że Polacy będą bezpieczni, niezależnie od tego, kto im zagraża. Czy to są polscy kryminaliści, czy to są zagraniczni kryminaliści. W związku z tym bojówki, przepraszam, przejęzyczyłem się, ale nieprzypadkowo, patrole obywatelskie, to jest coś, co nie powinno mieć racji bytu. To się wymyka spod kontroli. Państwo ma się tym zająć, policja ma się tym zająć, inne służby mają się tym zająć, tym, żeby nam zapewnić bezpieczeństwo. Owszem, niech te patrole obywatelskie polegają na tym, że jak ktoś zobaczy coś niebezpiecznego, to bierze za telefon i dzwoni na policję. Oczywiście naturalnie, policja powinna działać sprawnie, powinna być zdrowa i reagować. Czy tak się dzieje, czy nie, to już jest inna sprawa. To jest na marginesie. No i cóż, i właściwie to tutaj bym postawił kropkę, bo myślę, że w sposób jasny i klarowny wyraziłem swoje zdanie. Ciekaw jestem waszych opinii. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat, czyli na temat patroli obywatelskich. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.